Siemano, z tej strony Mrożona, to jest kolejny odcinek z serii poradników do gry Star Wars The Old Republic. Od razu na początku przepraszam, że te poradniki wychodzą tak troszkę długie, ale po prostu chcę jakby wykończyć każdy temat tak żebyście wiedzieli przynajmniej 70% danego tematu. No, wiadomo, że tam niczego w 100% nie wytłumaczę, no ale większość. I dzisiaj sobie dzisiaj sobie omówię wam ogólnie tutaj wszystkie rzeczy, które widać, czyli co do czego służy. I też nie będę się do tego jakby zagłębiał w to wszystko, bo już tak naprawdę podchodzę do tego drugi raz, bo wcześniej po prostu okazało się, że ktoś mnie wołał i musiałem nagrywać jeszcze raz, a wyszło trochę długo, a byłem tak naprawdę, nawet nie byłem w połowie jeszcze. Dobra, więc zaczynamy i zaczynamy sobie od lewego górnego rogu, gdzie mamy nazwę planety, na której właśnie się znajdujemy. W moim przypadku jest to Taris oraz liczbę graczy, czyli u nas w tym momencie tutaj na tej planecie jest 111 graczy. Tutaj mamy o taką kopertę, no wiadomo, można się domyśleć, to jest ile wiadomości na nas czeka. Na mnie akurat czeka jedna wiadomość, więc muszę sobie znaleźć takie miejsce, gdzie mogę te wiadomości czytać. Będę wam dalej omawiać, a ja znajdę to miejsce, bo nie do końca wiem, gdzie to jest. Bo, o, można sobie to zaznaczyć, dobrze. Dalej, tutaj w takim samym lewym górnym rogu mamy przycisk, który można wyłączyć i włączyć tutaj czat. No, czat, na którym można pisać do różnych grup, można pisać ogólnie do wszystkich graczy lub tylko tam do grupy i tak dalej. Tu wybieramy daną opcję. Ja nie mam w tym momencie grupy, no bo nie jestem w grupie. Takie coś to jest właśnie miejsce do odbierania wiadomości. O, i widzicie, w tym momencie u mnie zniknęło to, bo odebrałem wiadomość. Dobra, czyli to tyle. Można sprawdzić general lub other, czyli wszystko oprócz tego, co piszą inni ludzie. Czyli tutaj, jeśli chcecie tylko wiadomości jak ekspicie, czyli ile doświadczenia, co zabraliście i tak dalej. Dobra, bo zaczynam wchodzić w szczegóły, a nie chcę. Dobra, lecimy ten górny paseczek teraz od lewej. Character sheet, którego można wywołać także klawiszem C. Tutaj możemy zobaczyć swój założony ekwipunek, swoje statystyki i swoje jakby szczegółowe statystyki danego, nie wiem, trybu, czyli albo obrony, albo ataku, albo PvP, albo mocy. Tutaj poziom mocy, poziom jakby punktów jasnej, ciemnej strony mocy, punkty socjalu i punkty waloru. Dalej, inventory, skrót klawiszowy jest to I, to po prostu ekwipunek, który, co mamy w naszym ekwipunku. Dalej, Abilities, czyli skrót klawiszowy P. Mamy tutaj nasze umiejętności, począwszy od General, czyli takie, które mają większość graczy.
Po Jedi Consular, czyli u mnie to jest Jedi Consular, czyli to są umiejętności tej pierwszej klasy, czy jednej z ośmiu klas. No i kolejne Sage lub no dane, jedna z tych ośmiu klas, pod drugo, nie wiem jak to, podklas? Tak, to jest z tych, które się wybiera, bo drugą klasę wybiera się na 10. poziomie i właśnie wtedy można sobie wybrać. Czyli tu będzie jedna z tych ośmiu klas i czyli wiadomo, że jeśli u mnie to Jedi Consular może być albo Sage, albo Shadow, to Shadow będzie miał takie same tutaj w tym pasku, w tym drugim pasku będzie miał te same skille, bo jest tą samą klasą. Dobra, lecimy dalej. Kolejna to jest Mission Log, skrót klawiszowy L. Aktywne misje, które mamy do wykonania i można sprawdzić poziom, jaki jest, ja nie wiem, zalecany poziom, przez grę wpisany poziom tych właśnie tych misji. Dalej drzewko skilli, skrót klawiszowy K, który dopiero wrzucamy od 10 poziomu. Legacy Y, no to tu mamy, to nie wiem w sumie, co to jest. To jest coś wspólnego z jakimiś dodatkowymi rzeczami tutaj w Star Wars. Tego nie używa się, więc, znaczy nie używa się, jeśli chodzi podczas gry. Social Window, no to mamy skrót klawiszowy O, tu mamy przyjaciół. No widzicie, ja nie mam żadnych znajomych tutaj w tą grę, nie grają znajomi żadni moi, więc nie mam. Można sobie dodać, kto jest ignorowany dla nas, kto jest w gildii, jeśli ktoś jest w gildii. Dalej, tu mamy skrót klawiszowy G, no to właśnie to gildię. Dalej Crew Window, to mamy okno naszych kompanionów oraz okno naszych crew skills, czyli takich skilli. O tym będzie w ogóle w innym materiale, więc to po prostu tutaj mamy naszych kompanionów, tutaj możemy sobie ich przyzwać. Znaczy, bo tutaj mogę przyzwać tylko tego aktywnego Qyzen Fessa, a tu jakbym chciał tego drugiego, no to musiałbym właśnie przez to okno skrótem klawiszowym N. Dalej, Game Menu, klawisz Escape, no i tutaj mamy pomoc. Pomocy nie odpalam, bo nie wiem, czy ona się nie łączy z internetem i nie wiem, czy nie zacięłoby mi się, także pomoc i tak dalej. Cartel Market, no to jest sklep, z którym można kupować rzeczy za jakieś pieniążki, które się kupuje SMS-em, takie mikropłatności. Dobra, dalej tutaj w prawym górnym rogu mamy przycisk, który nam ukrywa lub pokazuje nam aktualne misje. Prawy dolny róg to jest minimapa.
I tu mamy tak, w minimapie mamy tutaj godzinę, daną godzinę. Tutaj mamy jaki mamy ping do serwera. Możemy otworzyć sobie mapę dużą. Można również ją otworzyć skrótem, klawiszem M. Find group, czyli kolejkowanie do grupy, kolejkowanie do aren PvP, przybliżenie, oddalenie minimapy oraz filtry minimapy, czyli co nam ma minimapa pokazywać. Tutaj, teraz tak, może jeszcze tutaj. Tu jest taki panel kompaniona, czyli można go przyzwać. O, i można tak samo otworzyć tutaj to okno, którym można tym klawiszem N. No, o kompanionie to przy okazji kompaniona, więc tu nic więcej. No i tak, co tutaj mamy? Tutaj mamy pasek naszej postaci, czyli tutaj mamy awatar, znaczy awatar, tak jak wyglądamy. I to się zmienia tak samo, jeśli na przykład zdejmę czapeczkę, no to mi się tutaj to zmieni. Jak założę, to też się zmienia. Dalej, pasek życia, pasek mocy, aktywne skille, które są, poziom postaci. Tutaj jest adekwatna sprawa, jeśli po prostu zaznaczymy kogoś. To jest to samo, czyli moc, czyli życie danej postaci i jej poziom i jej mordka. Tutaj mamy pasek skilli, czyli wrzucamy sobie skille właśnie tu z tego okna pod P. Możemy mieć takie paski 2. Jeśli ktoś ma wykupioną subskrypcję, to wtedy może tych pasków mieć dużo, dużo, dużo więcej. Może dać sobie tu po bokach i tak dalej, i tak dalej. Niżej mamy na samym dole ten nie niebieski, przepraszam. Ten tutaj. Tak, momencik. Tu mamy ten niebieski to jest Legacy. Punkty Legacy, nie wiem, do czego one są tak naprawdę. I tutaj ten wyżej to jest pasek Expa, który jest tym, że mało, bo w sumie nie gram tutaj. Zaraz sobie po nagraniu tego materiału pewnie sobie odpalę PvP i jeśli to będzie hardball, no to to nagram. <laughs> Zobaczymy, czy mi się będzie chciało i jak to będzie wyglądało. Dobra, czyli ogólnie tutaj to wszystko Wam już omówiłem. I teraz jeszcze ciekawą rzecz Wam pokażę. Przejdźmy tutaj do Escape i Interface Editor. I tu mamy ciekawą rzecz, ponieważ tutaj nam ta gra oferuje możliwość sobie stworzenia jakiejś nowego jakby wyglądu naszych tutaj, tego ekranu naszego. Czyli możemy sobie zrobić tak, że ten pasek, tych paski expa będziemy mieli tutaj, paski naszej postaci, pasek naszej postaci będzie tutaj, pasek celu będzie tutaj, minimapa będzie tutaj, a to będzie tutaj. I sobie możemy tak zapisać i tak to będzie. Ja muszę się zastanowić i pewnie jakoś sobie to ułożę, ale na razie jeszcze nie. <laughs> Więc, ale powiem, że jeśli na przykład jesteście przyzwyczajeni, że na przykład waszą mordkę macie gdzieś tutaj, czy gdzieś tutaj, także to można sobie zmienić i to jest bardzo, bardzo, bardzo fajne i ja uważam, że to jest świetny pomysł, tylko po prostu nie miałem czasu i nie miałem ochoty, bo ja się strasznie, nie chce mi się, po prostu jestem straszny leń, jeśli chodzi o robienie takich rzeczy. Jeszcze z tak ciekawych rzeczy, co wam jeszcze powiedzieć? Jeszcze możecie sobie tutaj właśnie, będziecie mogli sobie zobaczyć tutorial, czyli jakieś tam właśnie tutorial to jest poradnik, tak? Poradnik to jest na nasze. Możecie sobie posprawdzać, jeśli znacie angielski, no to sobie po prostu poczytacie. I jeszcze jedną chyba rzecz, no tutaj możemy się wylogować, wyjść z gry i tak dalej. I jeszcze preferences wejdźmy, bo ponieważ po wejściu do gry te preferencje, czyli te opcje są dużo szersze, czyli to już nie są tylko, to już nie są, czemu ja mam takie, o, cicho miałem, chyba będę musiał coś wrzucić, nie wiem, zobaczymy. Czyli tu mamy coś więcej teraz niż tylko to, co możemy zobaczyć jeszcze zanim zalogujemy się do gry. Możemy sobie włączyć opcję czatu, jakieś opcje interfejsu, czyli pokazywanie tych pasków nad postaciami automatycznie, żeby one się nie ukrywały. To wszystko można sobie tutaj poustawiać. Tych opcji jest bardzo dużo. Teraz jeszcze jedna fajna rzecz to jest tutaj key bindings, czyli można sobie zaprogramować sobie jakby różne, różne, naprawdę przeróżne rzeczy. Czyli można sobie na przykład nie wiem, no, co, no po prostu to jest takie zmiana opcji, że no, przykładowo ja sobie zrobiłem, że tabem przełączam się pomiędzy jednym a drugim quick barem, czyli tym paskiem, i jest mi to strasznie, strasznie, strasznie przydatne. Aha, i jeszcze tutaj zapomniałem, jest taka kłódeczka. Jeśli mamy ją zaznaczoną, no to nie wyciągnie nam się ten skill, żaden skill nam się nie wyciągnie przez przypadek na zewnątrz, a jeśli będzie odznaczoną, to wtedy możemy te skille sobie wyciągać. No czyli jak sobie tu ustawiamy skill, no to odblokowujemy, a zalecam mieć zablokowaną, bo naprawdę czasami bywa tak, że podczas walki można przez przypadek usunąć, no i potem jest kiepsko, szczególnie jak to jest PvP.
O, i właśnie tutaj też możecie sobie tym małym sobie szybko przerzucić się na jakieś inne ustawienia tego interfejsu. Tak więc to będzie tyle. Nie chcę, jak mówię, mam nadzieję, że wyszło to w miarę krótkie, chociaż znając mnie to nie wyszło. Więc to by było tyle. Jeśli powiedzcie mi może tak, co wam sprawia jeszcze, co wy byście chcieli w sumie, żebym mówił w następnych poradnikach, o czym dokładnie, ponieważ ja nie do końca wiem, od czego zacząć, ponieważ mogę się skupić na przykład na wszystkich statystykach, albo na większości, nie wiem, na rodzajach skilli, albo na różnych innych rzeczach, tak więc. No i dobra, i jeszcze wam powiem, że steruję się wsadem, <laughs> haha. Wsadem skacze się skoczkiem spacją, ale to wszystko możecie sobie właśnie tutaj pozmieniać. Także wszystko to, co chcecie. Gra jest strasznie, daje nam dużą różnorodność, znaczy dużą swobodę, jeśli chodzi o poruszanie się, ponieważ możemy sobie totalnie wszystko zmienić. Także trzymajcie się, to będzie na tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.